Dobry wieczór, witam Państwa. Dzisiaj o sztuce kobiet, oczywiście w kontekście marcowych świąt, miesiąca Krakowianek. Dziesięciolecie projektów feministycznych z okazji właśnie 8 marca świętuje w tych dniach Dom Norymberski w Krakowie. Po wystawach, których bohaterkami były m.in. gastronomki, herbalistki, krzątaczki czy nawet blasfeministki, czyli obrazoburczynie w feministycznym kontekście, przyszedł dziś czas na harowaczki. Do udziału w tej wystawie zaproszone zostały artystki, które obok pracy twórczej wykonują pracę społeczną, działając na rzecz tych, którzy potrzebują wsparcia na różnych polach. W tej wystawie udział biorą Pamela Bożek, Lila Kalinowska, Anna Kręc, Anna Pilszak, Aleka Polis i Marta Romankiw. W ten sposób, mówi współkuratorka wraz z Renatą Kopyto tej wystawy, profesor Iwona Demko z krakowskiej ASP, artystka wizualna, w taki sposób chcemy wyrazić nasze uznanie dla zaangażowania tych kobiet i ich aktywizmu. Przenosimy się więc do Domu Norymberskiego i zapraszamy Państwa na tę wystawę, która czynna będzie do 28 marca. Sztuki wizualne to jest dobre pole do tego, żeby coś próbować zmieniać. Harowaczki, tytuł kolejnej, to 10. już edycja tego wspaniałego projektu w Domu Norymberskim wystawa. To jest tytuł, który jednakowoż wskazuje na to, że zdecydowanie mogłoby być lepiej. O, i oto zagajenie skomplikowane. Jeśli się zastanawiasz, jak na to zareagować, to po prostu wejdź w to.
Może jeśli o ten tytuł chodzi, to oczywiście spierałyśmy się z Renatą Kopyto, czyli współkuratorką, a zarazem kierowniczką Domu Norymberskiego, ponieważ Renata bardzo chciała inny tytuł, Rodzicielki, ale ja użyłam argumentu, którym wygrałam, mianowicie powiedziałam, że to jest 10.
No, to zacznijmy od tytułu. Współkuratorką.
jubileusz, naharowałyśmy się i muszą być harowaczki.
No, tym bardziej, że nie wszystkie osoby rodzaju żeńskiego to rodzicielki, więc chociaż pewnie mamy na myśli również stwórczość, prawda?
Tak, tak, to prawda. Tak, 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 tak.
Czy twórczość.
I o to też nasze dyskusje właśnie się rozchodziły. Ja jak czytałam książkę Chłopki, którą wielu z nas czytało, to od razu, ponieważ ja mam wyczulony zmysł na feminatywy i na wszelakie różne określenia czynności, aktywności kobiecych, no to przeczytałam Harowaczki, które od razu uradowały moje serce i pomyślałam, że to jest idealny tytuł na nasze wystawy, na jakąś tam jedną z naszych wystaw.
Jasne. Mhm.
I Miałyśmy trochę też inne pojęcie z Renatą co do samego sformułowania harowaczka, ponieważ Renata myślała o tym w kontekście takim rzeczywiście pozytywistycznym, czyli czegoś tylko i wyłącznie pozytywnego, tak,
O,
ale też bardzo doceniającego, czyli o takiej często ukrytej pracy kobiet, czyli że robimy całą masę różnych rzeczy, które właściwie jak później, nie wiem, trzeba było pisać CV i wpisać sobie wielkie osiągnięcia, to żadna z nas by tego nie wpisała, a jednak jest tam dużo ciężkiej pracy, dużo, dużo energii, trzeba w to włożyć czasu, siły. A ja z kolei jako trochę umęczona już takim zapierdzielem, powiem to tak ładniej,
no. Ja mogę powiedzieć excusez-le-moi, żeby się popisać tutaj właśnie <laughs> znajomością francuskiego, ale Państwo to rozumieją oczywiście. No.
to pomyślałam,
Dobre słowo w tym kontekście.
o tym, że już jesteśmy takim trochę społeczeństwem zmęczenia i że przydałoby się zacząć dbać o wypoczynek.
No zdecydowanie w słowie harowaczki dla mnie jest pewien nadmiar właśnie wysiłku, takiego nieproporcjonalnego do tego, że ten wysiłek na przykład można by z kimś podzielić.
Tak.
Myślę, że powołaniem kobiety jest ciężka praca. Takie jest ogólne przekonanie, prawda?
Tak, tak.
No, z czymś podobnym się spotykamy chyba na co dzień.
Chociaż jak oczywiście my zawsze nie chcemy, wszystko można rozumieć dwojako, wyciągać jakby negatywne strony i wyciągać pozytywne. My oczywiście chciałyśmy wyciągnąć te pozytywne i zwrócić uwagę, docenić tę aktywność artystek, która jest bardzo pozytywna. Niemniej jednak, żeby...
No nie, ale harowanie samo w sobie to jest mało pozytywne. To jest praca ponad właśnie, w nadmiarze jakimś, no, do utraty sił.
Tak, tak, na pewno, na pewno. Trochę tak. Bardziej może w ten sposób, że zapominając o sobie, nie?
O, bardzo, bardzo dobry kwantyfikator, tak.
Zapominając o sobie, o swoich potrzebach, o
<laughs> Tak.
ograniczeniach ciała, prawda?
O.
I to się nam kobietom często przytrafia, że jakby w tym nadmiarze, w tym pędzie, już z rozmachu nie myśląc, wykonuje się całą masę czynności.
No.
Ja dzisiaj, zanim tutaj przyszłam, po tygodniowym montażu siedziałam w pracowni, przyszła koleżanka, ja mówię, czekaj, czekaj, bo tu jeszcze pajęczyna, tu umyję kubek, tu zrobię to, tu zrobię tamto. I ona na mnie patrzyła i mówi, dziewczyno, siedź, usiądź.
To była jakaś pajęczyna taka ze świata sztuki, czy to była pajęczyna utkana przez pajęczycę?
Nie, taka przez pająka. Tak, dokładnie.
Dobrze.
Wracamy.
Wracamy. Mamy wystawę. Jutro wernisaż, oczywiście 8 marca.
Dwa słowa o artystkach, które zaprosiłaś, które zaprosiłyście.
Tak, jaki też miałyśmy klucz.
No.
Szukałyśmy artystek, na początku myślałyśmy o tym, żeby wydobyć artystki z mniejszych ośrodków, takie, które wykonują dużą, poza pracą artystyczną, wykonują też pracę aktywistyczną, społeczną. Jest to praca bądź zupełnie niezależna od twórczości, a czasami niektóre z nich włączają to w swoją twórczość, jak na przykład Pamela Bożek, która już swoją twórczość właściwie opiera właśnie na trosce, opiece wobec innych osób. I zależało nam na tym, żeby właśnie odnaleźć w mniejszych ośrodkach, czyli w Sanoku na przykład, mojej miejscowości rodzinnej, jest tam artystka Anna Pilszak, która od 20 lat prowadzi tam szkołę malarstwa i rysunku, ponieważ wtedy, kiedy ona, to jest absolwentka naszej uczelni krakowskiej artystycznej i w momencie, kiedy ona zdawała na studia, nie miała kompletnie możliwości pobierania lekcji, żeby przygotować portfolio, teczkę, tak zwaną teczkę na studia. Musiała jeździć do innych miejscowości, była to wyprawa. I po ukończeniu uczelni stwierdziła, że ona otworzy takie miejsce w Sanoku, żeby osoby miały tę możliwość.
Wspaniale.
I rzeczywiście jest ponad 100 osób, które pobierały u niej lekcje i które wykształciły, i które podostawały się do różnych szkół. Są też artystki, jak na przykład Marta Romankiw, bo pewnie nie omówimy wszystkich, ale przynajmniej wskażę jakiś trop, w jaki sposób harują nasze artystki. Jest Marta Romankiw, która urodziła się we Lwowie i ona współpracuje z pracownikami, pracownicami domowymi, które walczą o swoje prawa, starają się zabierać głos i walczyć o to, żeby mieć płacę, żeby godną płacę za swoją pracę. A wiemy, że jakby teraz też jest taka sytuacja, gdzie bardzo dużo tych osób ze wschodniej granicy przybyło do nas.
No i pracuje na czarno.
Dokładnie. I będzie na przykład taki postulat wywieszony u nas, który został stworzony razem z Komisją Pracownic i Pracowników Domowych, która została utworzona. I Marta przez cały czas, one się już bardzo usamodzielniły, działają same, ale Marta cały czas towarzyszy temu i jakby też nadaje z tego swojego punktu artystki wizualnej widzialności pewnej.
Fantastyczne to jest. Tak. Dokładnie. Chcę powiedzieć, że znam pracę oczywiście Marty i to jest fenomenalna robota, którą robi, dając głos po prostu osobom, którym często my nawet Światli, wykształceni, tego głosu nie dajemy, no uważając, że po prostu powinny robić swoją robotę, sprzątać i siedzieć cicho, no bo właściwie cóż miałyby nam mieć do powiedzenia, prawda?
Mhm. Tak. Tak.
No tak.
Czy Lila Kalinowska z Przemyśla i ona jest bardzo zaangażowana w działalność miasta, jest tam członkinią od wielu, wielu lat, jest bardzo aktywna i należy do takiego Towarzystwa Ulepszania Miasta Przemyśla, które na przykład walczy z wycinką drzew, o ścieżki rowerowe, o jakieś takie ważne rzeczy dla Przemyślan, Przemyślanek. Ona też prowadzi taki festiwal razem z Jadwigą Sawicką w Przemyślu od kilku lat, gdzie robią...
Bo Jadwiga Sawicka jest z Przemyśla też, prawda?
Tak, tak. I one właśnie bardzo ściśle też ze sobą współpracują.
Jeśli dobrze pamiętam. Tak.
Również jak wybuchła wojna, to wtedy Przemyśl był takim miejscem, gdzie bardzo dużo osób z Ukrainy do nas przebywało, więc Lila całkowicie się zaangażowała w pomoc. Jest tam w Przemyślu jest dom ukraiński, w którym pracowała początkowo jako wolontariuszka, a potem już jako działająca osoba w pełni. I pomaga nie tylko jakby w doraźnej pomocy, ale też w takim przyłączeniu Polaków i Ukraińców, ponieważ wiadomo, na tych terenach pogranicznych często to nie jest takie łatwe.
To nie jest sielanka. No.
I pokażę nawet tablicę szczątki, taką pracę szczątki, bo starały się zrobić tablicę poświęconą trzem przemyślankom. I jedna z nich miała żydowskie pochodzenie, druga właśnie ukraińskie i już zaraz po powieszeniu tej tablicy, tablica została roztrzaskana przez kogoś, dla kogo to jednak było zbyt trudne. I pokazujemy szczątki tej tablicy w galerii.
Czyli jest co robić. To jest krótkie podsumowanie tego.
Tak. I co ciekawe jeszcze Lilkę Kalinowską jakby ta cała aktywność doprowadziła do tego, że startowała do Rady Miasta i dostała się i teraz może działać z tego poziomu.
Wspaniale. To cudownie. Jest sporo ostatnio takich kobiet cudownych, mądrych profesorek akademickich na przykład, które zdobywają ławy w radach miast i wsi i to jest wspaniała tendencja, no ale to ciągle jest właśnie to wychodzenie z takich bezpiecznych stref i harowaczki doskonale określają ten format osób, które zabierają się za takie rzeczy, których nie musiałyby robić.
Tak. Tak.
Na wystawę w Domu Norymberskim będzie prowadzić Brama i jako chwilę temu przed anteną ustaliłyśmy, że jesteśmy fankami takich, mam na myśli wizualne znaki tego, że się dokona zaraz jakaś transgresja, prawda?
Tak.
No. I to nie jest ślub, wesele, chrzciny, coś tam, tylko to jest sztuka współczesna.
Tak.
Widziałam cię ostatnio na Facebooku na drabinie i to będzie właśnie to.
Tak, ponieważ do galerii prowadzi taka metalowa, klasyczna brama, kratka i
Którą zawłaszczyłaś artystycznie.
totalnie, ale tutaj muszę oczywiście oddać hołd, że to nie tylko ja, ale właśnie druga kuratorka jak najbardziej. To jest wspólna praca i do której też dołączyła Paulina, która będzie zarządzała Domem Norymberskim po Renacie.
Następczyni Renaty.
Tak, dokładnie. I to rzeczywiście nasza wspólna akcja drabinowa, wycinanie i przygotowywanie kształtu i całości i będzie się musiało przekroczyć wielką 3-metrową mandorlę, żeby wejść na wystawę.
Wspaniale. Więcej Państwu nie powiemy. Mandorle szybko mogą Państwo wygooglować.
Tak.
Chcę bardzo mocno podkreślić, że Harowaczki to jest dziesięciolecie waszego wspólnego projektu. Mamy tutaj przed sobą katalogi poprzednich ekspozycji. Ja szybko o tytułach: ciałowaczki, herbalistki, krzątaczki, decydentki, gastronomki, blasfeministki. To było bardzo mocne. Jakbyś, Iwono, tak na użytek naszej rozmowy podsumowała to, co się udało zrobić, pokazać, co się udało może przepracować, bo tutaj sztuka, mam wrażenie, jest także narzędziem do zmiany świata. No.
No ja chcę w to wierzyć, bo
Nie no, wierzymy w to. Jutro jest 8 dzień marca i wysoko niesiemy te sztandary różowe.
to prawda i muszę powiedzieć, ponieważ ta pierwsza wystawa, którą razem z Renatą Kopyto kuratorowałyśmy, czyli Krzątaczki, była w 2015 roku. Mnie wtedy bardzo zależało też na tym, żeby ona wychodziła poza galerię, czyli były prace, które były w barze mlecznym, w sklepie z tkaninami, w piekarni, naprawdę w przeróżnych miejscach, takich zaskakujących, gdzie osoby nie są przygotowane na to, że zobaczą coś dziwnego. O. Między tym 2015 a teraz zmieniło się naprawdę dużo, bo ja zawsze widzę tę szklankę w połowie pełną. I wtedy organizowanie wystaw z udziałem samych kobiet było niepopularne. Nie wszystkie artystki chciały brać udział w takiej wystawie. Były moje koleżanki, które mówiły mi, żebym ich czasem nie zapraszała, bo w domyśle będą musiały odmówić.
Nie pytam o nazwiska. O.
I było to bardzo dziwne i też one nie chciały jakby wchodzić do takiego getta kobiecego.
No tak, no ale dobra, szanujemy, to są jakieś wybory i to też chcę podkreślić.
Tak. Teraz sytuacja jest zupełnie inna.
O! Dostajesz maile, Iwono, nie znalazłoby się miejsce na twojej nowej wystawie, którą robisz?
Tak, dostaję też takie maile, ale one są bardzo chętne, bardzo.
A.
Czyli robota krzątaczek przynosi jakieś efekty.
I myślę, że oczywiście to nie jest coś, co zmieniło cały świat, tylko myśmy akurat się wpięły w, powiedzmy, troszeczkę wyprzedziły trend, który po prostu przyszedł później. Oczywiście myśmy też nie były jedyne, bo to nie jest taka sytuacja, że my pierwsze zaczęłyśmy robić wystawy z udziałem kobiet. Przed nami też były.
No jasne, no jasne.
Tylko myśmy trafiły na tę falę wznoszącą. Nie? O tak to.
Poza tym mówimy o zmianie świata, ale tak naprawdę realizujemy ją poprzez mikrokroki.
Tak, i przez bardzo wiele osób, bardzo wiele harowaczek, które masę energii na to poświęcają i zawsze musi być jedna, która to zrobi i po której nic się nie wydarzy, potem następna, po której też nic się nie wydarzy i dopiero, nie wiem, czwarta, piąta czy któraś spowoduje, że się wstrzeli w odpowiedni moment.
Wiadomo, wszystkie te przysłowia o tym, że najpierw się będą z ciebie śmiać, potem et cetera, a w końcu zapytam cię o
Tak, to jest prawda. Jak świętujemy? Moja mama przyjechała, dokładnie, bo to są przyjemne rzeczy, warto o nich wspomnieć.
tortach. Tak. Dobra.
Moja mama wczoraj przyjechała, która nieraz już nam pomagała w otwarciach, przyjechała specjalnie wczoraj, żeby robić torty waflowe, piszingielowe. Na każdym torcie będzie okładka z naszego katalogu plus plakat z tych wystaw historycznych, czyli będziemy mieć 10 piszingieli wystaw zrobionych plus 11 z aktualną wystawą. I to będziemy spożywać na wernisażu. Będzie też specjalnie przygotowany dla nas film od różnych osób, które czynnie uczestniczyły w wystawach. One opowiadają, co im utkwiło w pamięci, co wspominają, jakie były ich wrażenia. I po przejściu przez bramę wszyscy napotkają właśnie to wideo będące wstępem do wystawy. I później rzeczywiście już będzie wystawa, która nie będzie jako taką wystawą tematycznie jubileuszową, no bo temat jest jakby kolejnym tematem poruszania.
No właśnie, bo ta historia się nie kończy albo tak prędko się nie skończy. Ten trud harowaczek tak prędko nie dobiegnie kresu, ale jesteśmy w procesie i nie poddajemy się. I sztandary już było o sztandarach, są bramy i no, taka militarna akurat nielubiana przeze mnie retoryka mi się przyplątała, ale czemu nie? W Domu Norymberskim świętujemy profesora Iwona Demko, artystka wizualna związana z Akademią Sztuk Pięknych w Krakowie, tutaj w osobie kuratorskiej zapraszała Państwa na wystawę.
Świętujemy.
A dziękuję za te słowa i za spotkanie. Justyna Nowicka.